Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Johnny
Maczo.
i dziś zagramy w grę Stranded Deep. Jest to taki odpowiednik do The Foresta jakby. No i dobra, zaczniemy grę. Maciek jest na Skype'ie ze mną, teraz rozmawiamy sobie. Mamy plany co do naszego kanału i ja tak myślę, że zrobimy jakiś konkursik na 100 widzów. Oj. O, jak widzicie, jesteśmy w samolocie. Podobnie jak The Forest. Zaczynamy. No dobra, możemy się...
Jadek będzie grał, ja będę tylko rozmawiał.
No to dobra, no jesteśmy w samolocie, ledwo co idziemy. Mam nadzieję, że będziemy słychać. Dobra, idziemy do pilota, a nie możemy tu. Aha, dobra, mamy jakieś tutaj drinki sobie robimy. Ale pewnie zaraz się rozpierdolimy w jakimś zadupiu jak w The Forest. No, jest to... Oj, coś tu się dzieje. Jak widzicie, jest to jeszcze alfa. Nie mogę przejść. A, lighter, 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 dobra. Możemy kucać wszystko. Head back to your seat. No dobra, no to wracamy do naszego... No dobra, siadamy. Drinka se pijemy. O i o. Dobra, już jest katastrofa, jak widzicie. Tragedia. No. <laughs> Jest to przynajmniej lepsze niż The Forest, bo trochę ta katastrofa trwa niż tam w 5 sekund, nie macie?
No.
Dobra, jesteśmy pod wodą. Możemy nurkować, to już jest wielki plus co do gry. Dobra, no to musimy get out, coś tam, get light, lift. Na razie nie wiem, jak to się steruje tak dokładnie. Dobra, możemy sobie płynąć z morza. Dobra. Jesteśmy już na otwartej przestrzeni. Widzicie, rozpierdzieliliśmy się w morzu. I co do gry jest zajebista. <laughs> To zajebiście wygląda, dobra.
Dobra. Zatwierdziliśmy. I lecimy dalej. Zobaczymy, co zaraz tu ogarniemy. Dobra, jest zawaliście, już widać, że podobna gra do Foresta. O, mamy coś tutaj. I możemy płynąć sobie gdzie chcemy. Jesteśmy na otwartej przestrzeni, ale popłyniemy tutaj sobie. Możemy pływać właśnie, jak widzicie, pontonem. Maciek, to jest zawalista gra, trzeba na Steama kupić.
No trzeba, trzeba.
Ale zawalista rafa kolorowa. No nie, no ta gra jest zajebista.
Okej.
No dobra, położyliśmy to. I co tu, jakieś kamienie. Zobaczymy, co możemy zrobić, ale to Maciek jest zajebisty. Uwierz. Patrz, jak to zajebiście wygląda. Nie zero lagów na razie nie mam. Dobra. Oj, coś tutaj typek robił, co on skakał? Dobra, mamy tu jakieś parę rzeczy. Ale jak tu możemy coś zbudować? Pewnie na razie nic nie możemy budować. Co to na razie? Dopiero pierwsza wersja tej gry. Dobra, rozejrzymy się po wyspie trochę. Plant, potato, ziemniaki. Nie no, już coś, to już jakoś wygląda, powiem wam. To już nie byle gówno.
Chyba dobrze.
Mam nadzieję, że nie ma żadnych kanibali lub żadnych gówien. Typu jakichś potworów. No i co, Maciek, jak mogę powiedzieć, że jesteśmy po prostu na bezludnej wyspie. Na takiej małej wyspie oczywiście. No i co, jest zajebiście, bo tu jest przynajmniej, <laughs> kurwa, to zajebiście wygląda. Czekaj, ale ja chcę jakoś zrobić sobie, nie wiem, czy można tu jakąś bazę zbudować. Ale patrzcie, że tu można nurkować przynajmniej, ja pierdzielę. I feel strange.
Taka rozwinięta wersja The Forest.
Nie, no to już inna, to już lepsze niż The Forest, człowieku, patrz. Forest się może chować. Ale to dopiero to wiesz, alfa, no to też przecież The Forest zaczynało od alfa, nie? Takie, że nie nadal alfa jest, musiało trochę...
No, no, no.
O, kraby można zbierać, człowieku. Tylko nie mogę go wziąć, skurwysyna. Podpalić cię, chuju? Nie mogę go jebnąć. Dobra, dobra, ale... Czy możemy tu coś budować? Save. Dobra, zaraz zapiszemy sobie, ale chcę sprawdzić, czy tu można coś zrobić ogólnie. Co to? O, tutaj... Nie chciałem tego, dobra.
Ojejku, mam nadzieję, że coś można tu budować, no bo na razie się nie tak już nie za ciekawie. Ale co zobaczymy w następnych wersjach, bo dopiero... A możemy się napić nawet. Podpalić możemy jakieś krzaki? No co, no... Kurde, no.
No ja sobie w CS-a pykam.
O, Maciek CS-a. A tu człowieku, to wszystko jest.
To kurde.
Pa, rybki pływają sobie, człowieku. To pięknie wygląda. O kurwa. Dobra, wypływam, ja sobie wypłynę sobie. No zaraz sobie rozkminię, jak tutaj zbudować coś. Czy można w ogóle? Maciek, możesz sprawdzić ten neta?
Co?
Możesz sprawdzić, ale tu się zajebiście biega i skacze.
Czy co mogę sprawdzić?
Czy coś można budować w tej grze?
Malować?
Budować.
A. Czekaj, zaraz, zaraz. Tylko mnie zabiją.
Stranded Deep. To i tak cię zabiją. <laughs> Ty leszcz.
<laughs> Leszcz, leszcz, ciebie leszcz. Nie, ostatnio trochę lepiej mi idzie. O, jaki.
Czekaj, ciągnę tu ekwipunek. Gdzie ten ekwipunek był? A tutaj. No i backpack, no to jest backpack, ale no gdzie jest kurwa jakiś... No i co? Wyspę obkrążyłem już. Nieco mogę pływać. Ale ja nie chcę pływać, ja chcę zbudować coś. Nawet rekiny co? Zobaczymy. Co ma być.
Dobra, jak ta gra się nazywała? Już mogę wejść.
Stranded Deep. Ty, rekin jest, kurde. Shark. Pływam obok niego. Się nie boję go. Chuj w dupę.
Jak ona, Janek?
Stranded Deep. Stranded D-E-E.
No. Ale jaka to jest?
No wejdź. Pisze coś?
No. No jest coś.
No i co? Można budować coś?
Co, przecież czy można budować czy coś?
No. No bo nic nie mogę robić na razie. Kupię. Ja chcę coś budować.
No jest coś. Nawet jest filmik Stranded Deep budowanie.
No i co? No to jakaś nowsza wersja?
Ale to jest jakaś dwójka.
LOL. Dobra, ja kończę ten odcinek z Maćkiem i ogarnę co i jak. Zaraz. I nagram kolejny odcinek.
Mhm.
No to do zobaczenia.
Cześć.
Siemanko.